Skąd biorą się dorośli, którzy unikają odpowiedzialności? Skąd biorą się tacy, którzy wolą być sami, a ich jedynym pragnieniem jest to, aby nikt niczego od nich nie chciał? To są historie łamiące serce, a ich wspólnym mianownikiem jest parentyfikacja. Dlatego jeśli jesteś rodzicem, albo jeśli jesteś takim dorosłym, to proszę cię, zostań ze mną i koniecznie obejrzyj to nagranie. Parentyfikacja to jad sączący się wprost do serca dziecka. Często jest zawoalowany w potencjalną przyjaźń między rodzicem a dzieckiem, serdeczność, opiekę. Tylko serdeczność i opiekę płynącą z reguły w drugą stronę. Nie od rodzica do dziecka, ale od dziecka do rodzica. Dzieci sparentyfikowane czuły się odpowiedzialne za swoich rodziców, odpowiedzialne za ich emocje i za zaspokajanie ich potrzeb. Wyrastały często w poczuciu bardzo dużego obciążenia i ogromnej odpowiedzialności, którą muszą dźwigać na swoich barkach. A jednocześnie odpowiedzialność ta była często nakładana tak wcześnie, że nie miały nawet kiedy zanegować tego, czy odczuć tego jako obciążenia. Po prostu to było oczywiste, że tak trzeba. To jest historia wielu moich pacjentów, to jest historia znana mi. Dzieci parentyfikowane najczęściej są uznawane za te dojrzałe, za te mądre, za te niesprawiające problemów. Tylko że dzieci nie muszą poradzić sobie ze wszystkim. Rolą dziecka nie jest odpowiadanie na potrzeby rodzica. Dlatego jeśli byłeś lub byłaś takim dzieckiem, to chcę ci to powiedzieć jasno. To nie jest twoja odpowiedzialność. Dzisiaj już nie musisz. Teraz, kiedy jesteś dorosły lub dorosła, masz prawo dać sobie opiekę, której potrzebowałeś wtedy, a jej nie otrzymywałeś. Ale chcę cię też prosić z całego serca. Wiedz o tym, że nie wszyscy ludzie są źli i nie każda odpowiedzialność jest ponad twoje siły. Wiem, że otwarcie się na to wiąże się z ryzykiem i to ryzyko naprawdę przeraża. Jednak warto je podjąć i poczuć, co jest po tej drugiej stronie, kiedy możesz skorzystać z pełni swojej dorosłości. Ściskam czule twoje wewnętrzne dziecko.